Chciałbym troszkę rozwinąć to, dlaczego Nick Walker naprawdę nie wychodzi na Olimpii i wyjaśnić Wam, bo teraz już mamy trochę więcej newsów, jeżeli chodzi o ten fakt. W rozmowie z Mattem, jego trenerem Mattem Jansenem, niejednokrotnie Matt wspominał o tym, że jego ciało nie reaguje, ale co może znaczyć, że ciało nie reaguje? Na czym to polega w kulturystyce? To jest po prostu stan, w którym wynika z przemęczenia organizmu i z bycia zbyt długo w sztosie. W sztosie treningowym, w sztosie dietetycznym, w sztosie środkowym, tak? <laughs> Bycie po prostu za długo na cyklu. I tutaj oczywiście większość kulturystów pro, jeżeli schodzi, to jest to bardzo krótki okres, a niektórzy wchodzą na dawki typu kulturystyczne T R T i trwa to osiem do dziesięciu tygodni w roku. Bo jeżeli pomyślicie tak naprawdę, mamy sobie kulturystę typu Nick Walker, tak? Mamy zawody New York Pro, w których wychodzi, potem i zdobywa kwalifikacje, wygrywa je, potem ma jakiś okres czasu, żeby coś nadbudować, więc nadal jest na środkach i potem zaczyna prep do Olimpii. Po Olimpii ma powiedzmy jakieś cztery pięć tygodni luzu i zaczyna prep do Arnolda. Ja mam nadzieję, że Nick szczerze nie rozpocznie przygotowań do Arnolda. Dlaczego? Bo jeżeli jego organizm teraz nie reagował i zrobi sobie przerwę, nie wiem, trzy cztery tygodnie, to co to da? Musi wyciągnąć jakieś wnioski. Też z tego, co słyszałem w rozmowie z jednym z właśnie youtuberów, Nick wspomniał, że morfologia nie wyszła aż tak dobrze. No i co, szczerze, nikogo z nas nie dziwi. Też jeżeli bierzemy pod uwagę tak duże zawody jak Mister Olympia, to z kim rywalizujesz? I jeżeli nie wyjdzie Nick w stu procentach, a był bardzo blisko Martina, o czym wspominałem w swoim typowaniu na New York Pro, to Nick może skończyć tak nisko jak dziewiąte czy ósme. Jego całkowite, jeżeli chodzi o stack, że tak to nazwę, czyli wartość mm, rynkowa w świecie influencerów i tak dalej i kulturystów, spada na łeb na szyję wtedy. Więc Nick też myśli o swojej przyszłości. Do tej pory był trzeci na Olimpii, potem nie wystartował przez zerwanie dwójki, a teraz, bo trochę, wprost mówiąc, no przestraszył się konkurencji i nie dziwię się, bo konkurencja w dzisiejszych czasach jest coraz to coraz lepsza. Tylko musimy odpowiedzieć sobie na pytanie, czy będzie ona właśnie jakkolwiek zwalniała. Bo jeżeli wiemy, że teraz już mamy zawodników takich jak Andrew Jacked, Rafael Brandao, właśnie Martin, Behruz nie dostał wizy, a naprawdę mógłby bardzo namieszać. No i oczywiście cała top trzy, to co będzie się działo w przyszłości? Wiemy też, jaką ramę ma na przykład Krystian Wolski, który przyszłościowo, a dokłada, może naprawdę też zszokować wiele osób. I wielu jest wielu zawodników, którzy teraz naprawdę mają po prostu lepszą strukturę niż Nick Walker. I to nie jest wina tego, że Nick ciężko nie pracuje czy coś, tylko tego, jak się urodził, niektórych rzeczy nie da się zmienić.
Bo ja jestem fanem, jeżeli chodzi o Nicka, o etykę pracy, bo nie można mu tego odebrać. Chłop naprawdę jest jednym z najbardziej zdyscyplinowanych zawodników w całej kulturystyce. On po prostu nie opuszcza posiłku i tak dalej. Ale czasami w niektórych sportach, w każdym sporcie zresztą, nie masz wpływu na to, obok kogo staniesz. Wiecie, był kiedyś Jordan, tak, który dominował, potem był LeBron i tak dalej i było ich masa, to samo Bolt. I nie ma złości przegrać z kimś takim, bo po prostu wychodzi ktoś lepszy. Ale patrząc przyszłościowo, jeżeli Nick właśnie teraz zawaliłby Olimpię, bardzo by na tym ucierpiała jego przyszłość. No i też wiele osób krytykuje jego brzuch, jeżeli chodzi o filmik. Nick od dawna miał problem z brzuchem i tego i to każdy widzi i teraz mówią, że o, nie poprawił brzucha. Nick podbił wagę do dwustu dziewięćdziesięciu funtów z powiedzmy dwustu sześćdziesięciu. Co to znaczy? Że Nick po prostu bardzo zniósł ten fakt, że yy, źle zniósł ten fakt, że nie wystartuje znowu na Olimpii, bo wiedział, że no po prostu jego ciało nie reaguje tak i wiedział, że właśnie prawdopodobnie ta talia też się wcale nie zmniejszała, no bo był na środkach, był na oralach i one też wpływały, był, musiał jeść więcej, mniej. Wszystkiego, co próbowali, po prostu nie działało. Ale ja tutaj nie bronię Nicka, tylko po prostu co się stało, że miał jeszcze większy brzuch obecnie, to po prostu poszedł się nażreć w końcu. Poszedł się po prostu zabawić, no i przegiął <laughs> prawdopodobnie. Widzimy również, że jego twarz no, wygląda na mega napuchniętą. Ona wygląda tak naprawdę na jakby zaczynał przygotowania, a nie je kończył. Także no tutaj widać, że po prostu chłop się podłamał i, i tyle. No to jest ludzkie, tak? Ludzkie zachowanie i myślę, ja osobiście, mm, znaczy ciężko tutaj, wiecie, wypowiedzieć w stylu ja bym zrobił tak jak Nick. Nie, nie, nie wiemy, jakbyś zrobił, jakbyśmy zrobili, ile byśmy brali i tak dalej, bo nie jesteśmy na jego miejscu, nie walczymy o najlepsze topowe miejsca. To już są takie, wiecie, to już są skrajności w tym momencie, czy zrobić, czy nie zrobić na tej zasadzie, że no walczysz już o tytuł, tak, o bycie mister Olimpia. I wiele osób właśnie nie zwraca na to uwagi z tej perspektywy, że to już jest po prostu walka o szczyt. I tutaj już oczywiście idą po prostu skrajności. Wiemy, że kulturystyka, a potem mamy sobie takiego Samsona, który prawdopodobnie bierze połowę tego, co Nick, bo Bostin Doyd mówił sam, że po prostu zawodnicy z taką genetyką, czyli Nigeryjczycy i tak dalej, nie potrzebują brać tak dużo jak my, <laughs> nasz kolor skóry. To były słowa Bostina, który też oczywiście przeginał pałę i to mocno, mimo że uwielbiałem gościa, no to każdy mu mówił, że przeginał. No to, ale jest w tym troszeczkę źdźbło prawdy. Bo nawet jak mamy zawodników, a ja współpracowałem z niektórymi właśnie z takim genem, to powiem wam, że ich wypłaszczyć to jest, to graniczy z cudem. Ja niektórych chłopaków wrzucałem na tak skrajne kalorie, czasami się wrzucało i oni ani głodni nie chodzili, ani ich nie wypłaszczało, ich wyniki badań były lepsze niż nasze. Dlaczego? Bo to tacy się urodzili. O!
Lepiej reagują na wszystko, ale nie reagują lepiej na tracenie fatu. Temu też czasami widzimy właśnie e, Bręcza i tak dalej, którzy są ziarniści i zazwyczaj no, są to podobni do, do mnie, tak w sensie koloru skóry ludzie. E, I oni po prostu docinają lepiej, ale nie mają tej trzy, trójwymiarowej e, struktury tych kształtów. Wtedy powiemy, ok, ale Kevin miał. Kevin był pół Włochem, a pół właśnie miał korzenie, jakie miał. To samo Phil Heath. Miał włoskie korzenie i miał amerykańskie korzenie i był, że tak to nazwę, no trochę innej karnacji niż wszyscy, tak? Nie był mm, typowo tak jak większość. I temu tą kształtność, tą trzy D, no większość z nich ma, bo jest po prostu genetycznie tak predysponowana. Więc dlaczego nikt nie startuje? Bo po prostu za dużo ma do stracenia i zrozumiał to. Mam nadzieję, że też zrozumiał to zdrowotnie, no bo tak jak wspomniałem, jego wyniki badań nie wyszły za dobrze z tego, co słyszałem. E, czy to morfologię, czy to inne wyniki i tak długo futrowanie towaru na maksa no odbije się na zdrowiu. Co, co, co to ludzie myślą, że kulturystyka to zdrowie, czy inny sport zawodowy to zdrowie? Nie, żaden sport nie jest zdrowy. Wyobraźcie sobie gościa z rugby, co nie? Jak często dostaje w głowę. Tylko często po właśnie zawodnikach rugby widać to, że ma no, bardzo mocne stłuczenia, czy zawodnicy M M A i tak dalej, prawda? I też y, oni robią częściej, mi się wydaje, że skany i tak dalej. A niektórzy nie robią właśnie tomografii i jak się kończy? No czasami bardzo, bardzo źle. I to samo jest u kulturystów, tylko że u kulturystów no nie widać tych objawów, no bo prawda, kulturysta jest docięty, jest ładnie, pręży się na scenie, ma masę mięśni, to jest zdrowy. Gówno prawda. Gówno prawda. Kulturystykę można uprawiać zdrowiej, ale to nie znaczy, że można ją uprawiać w stu procentach zdrowo. Jeżeli ktoś mówi, że jest w stu procentach zdrowym kulturystą, to nie. Nie, każdy ma jakieś tam małe odchylenia, większe lub mniejsze, tak to nazwijmy. I można je naprawdę zmniejszać, ale w punkcie, w którym jesteś mister Olimpia, zadajesz sobie pytanie, czy właśnie jest to warte ryzyka. I myślę, że Nick odpowiedział sobie na pytanie, czy wygra Olimpię. I moim zdaniem niestety, ale patrząc na to, jak się rozwijają inni zawodnicy, to jak bardzo lubię Nicka, jak bardzo tego bym mu życzył, to to się nie wydarzy niestety. Mimo że uwielbiam Nicka, ale muszę powiedzieć prawdę. I nie chcę mówić, że kulturystyka jest w stu procentach niezdrowym sportem, tylko nie mam zamiaru mydlić wam oczu jak większość, co mówi, że o, możesz brać środki i będziesz zdrowy w stu procentach. Skąd wiesz? Skąd wiesz? A ja wam powiem, że większość w stu procentach nie jest zdrowych, a jeszcze dochodzą do tego diuretyki i tak dalej, które w pewnym momencie niektórzy naprawdę przeginają pałę. A słyszałem o takich dawkach nawet na polskim podwórku, że się w głowie nie mieści.
Więc jeżeli twoim największym zmartwieniem są włosy na głowie, oj przyjacielu, to nie tędy droga. I w każdym zawodowym sporcie jest to samo. Są opcje ryzyka. Macie wczoraj zawodnik Realu pozrywał dosłownie wszystkie więzadła w przykolanie. Ma farta, że Real przedłużył z nim kontakt, kontrakt na zasadzie, że mają honor. Bo inaczej jakby żył, za co?